Witam Was wszystkich serdecznie w odcinku z warsztatu. Jak widzicie, przyszła do mnie kolejna paczuszka, z czego jestem bardzo, bardzo mile zadowolony. Paczka przyszła od Łukasza z kanału Dragon Atelier. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem, bo mój angielski to jest taki, no wiecie. Eee, także jeszcze raz, kanał Dragon Atelier. Eee, oczywiście link w opisie. Łukasz, bardzo serdecznie dziękuję Ci za, za tą przesyłkę. Co jest w środku? Hmm. Jak to powiedział, niespodzianka. Także co? No nie będę więcej przeciągał, trzymał e, siebie i Was w tajemnicy. Bierzemy się za otwieranie przesyłeczki, bo sam jestem, sam jestem ciekawy, co jest, co jest w środku. Ale jestem bardzo mile zaskoczony, że kolejna paczka do mnie przyszła. Naprawdę mega, mega jestem zadowolony. Dziękuję Wam za to, że jesteście, za to, że macie chęć przysłania do mnie przesyłki. Jest to jakaś forma wsparcia mojego kanału, za co bardzo, bardzo serdecznie Wam wszystkim dziękuję i pozdrawiam Was. No i dobra, i pierwsze co, to wypełniacz. Tutaj jest list, który przeczytamy na końcu. W pudełku jest pudełko. <coughs> Otwieramy. No Łukasz. Prześliczny kubeczek metalowy. Można brać na wyprawy, na kawę, na magnes z teściem. Dragon Atelier, tak jak mówiłem. Zapraszam Was serdecznie na kanał do Łukasza, bo to, co on tam robi, to, co on tam wyprawia, to mnie się osobiście w głowie nie mieści. Przepatrzyłem tak y, większość jego odcinków. Naprawdę mega, mega. Masz talent. I jeszcze raz mega dziękuję za przesyłeczkę. Kubeczek jest piękny. I zobaczcie, od złomu do odlewu. Znajdź mnie na YouTube. Piękny kubeczek. A, w środku, patrzcie, jeszcze w środku są dwie naklejeczki. Dragon Atelier, super, mega, mega dziękuję. Kubeczek naprawdę jest prima sort. Kurde, fajnie, bo jest metalowy, naprawdę można go brać na, na wyprawy. Tamtego nigdy nie mogłem, bo wiadomo, trzeba uważać, żeby się nie potłukł. Super. Dobra, a tam jeszcze coś było w tej paczce, oprócz wypełnienia. Łukasz. <coughs> Przepraszam. Łukasz. No i teraz to pozamiatałeś system.
Dostałem sztabkę. Jeszcze ze zrobionym napisem tamnadnie. No nie mam pytań. Pięknie wypolerowana z Nordic Gold, czyli z tego, co są dwuzłotówki e, okolicznościowe, obiegowe. Jestem mądry, bo zbieram dwójki, także wiem. Ja pierniczę, powiem wam, że ta sztabka waży. Jakby tak ktoś spojrzał z daleka, to sztabka złota. Jasny gwint. No i nie wiem, co mam powiedzieć. Ja, Łukasz, dziękuję. Naprawdę dziękuję. Mega, mega. E, tu jeszcze jest chyba znaczek. <laughs> Kurde, no nie wiem, co mam powiedzieć. Tamnadnie. Ślicznie dziękuję, Łukasz, naprawdę. Wpadajcie do Łukasza, zróbcie mu tam robotę w subskrypcjach, bo należą mu się za to, co on tam wyprawia. Kurde, ekstra sztabka. Ona tam gdzieś będzie stała u mnie w domu, ja sobie znajdę na nią miejsce. No piękna jest. Piękna sztabka. Powiem wam, z osiemset gram waży. Może kilogram? Koło kilograma? Mega. Naprawdę. No szacunek, szacunek. Sztabka, kubeczek. No i przeczytamy teraz list. Bo jest też list. Jest list, także nie będę wam pokazywał, tylko wam przeczytam, <clears throat> co jest napisane. Hej tamnadnie. Jako że jesteś jednym z pięciu chłopaków, których kanał regularnie oglądam, choć przyznaję, że nie komentuję każdego filmu, ale łapka w górę zawsze leci, postanowiłem przesłać Ci tą paczuchę z małymi gadżetami jako prezencik mikołajkowo-świąteczny. Mam nadzieję, że zawartość Ci się spodoba. Niemniej czekam na kolejne filmy i trzymaj się ciepło. P S. Yy, w woli wyjaśnienia. Sztabka wykonana ze stopu Nordic Gold, odlanego we własnej przydomowej odlewni. No i tutaj właśnie jesteś mistrzem. Wykończenie wykonane w warsztaciku. Filmik z tego procesu również dostępny jest na moim kanale. Link do unboxingu umieszczę w opisie pod filmem. Mega Łukasz, dziękuję. Jeszcze raz polecam kanał Dragon Atelier. Tutaj macie ikonkę jeszcze. Na kubeczku też jest. Jeszcze raz pokażę. Zapraszam. Zapraszam naprawdę do Łukasza na kanał, bo warto. No to, co zrobił, mistrzostwo. Kubeczek, naklejki, list i moja pierwsza sztabka w życiu. Nordic Gold, mówię, tu jestem, tu jestem akurat. Yy, coś tam wiem na temat tego, ponieważ zbieram monety dwuzłotowe, okolicznościowe. Mam klaser, co do prawda brakuje mi jeszcze bardzo dużo, ale no piękna, piękna. Jeszcze raz Łukasz, dziękuję. Nie będę przedłużał więcej odcinka. Pozdrawiam Was serdecznie. Widzimy się w kolejnych. Cześć.